Witam na kolejnym, szóstym spotkaniu. Poprzednio poznaliśmy dwanaście podstawowych akordów, które mam nadzieję opanowaliście na pamięć. Były to akordy durowe, molowe oraz cztery akordy septymowe lub inaczej mówimy na nie siódemkowe. Akordy te będą potrzebne nam do nauki akompaniamentu, ale żebyśmy rozpoczęli, musimy zapoznać się z zapisem rytmicznym, jako że rytm stanowi bardzo ważny element wykonawczy, jeśli chodzi o muzykę. Na diagramie widzimy strzałkę skierowaną w dół. Będzie ona oznaczała uderzenie z góry kostką, czyli uderzenie w struny z góry. Strzałka z kolei skierowana grotem w górę oznacza szarpnięcie od dołu. Też kostką. Będziemy operowali tutaj kostką. Następnie na drugim diagramie widzimy przy strzałce skierowanej w dół literkę B. Nad tą strzałką widzimy literkę B, która oznacza uderzenie z góry w struny basowe. Jak wiemy, dzielimy struny na basowe i wiolinowe. Ten symbol będzie oznaczał uderzenie w struny basowe z góry. Następna strzałka skierowana w dół i nad nią literka W oznacza uderzenie z góry w struny wiolinowe. I jeszcze jedna strzałka skierowana w górę z literką W oznacza szarpnięcie od dołu w struny wiolinowe. Te oznaczenia są bardzo uproszczone i myślę, że nie będzie problemów z ich opanowaniem. Teraz może zaprezentuję właśnie te proste uderzenia na pustych strunach na razie. Czyli uderzenie w struny basowe z góry wygląda w ten sposób. O właśnie. Uderzam tylko, staram się uderzyć z góry dość płynnie w struny basowe. Pamiętam o tym, że nadgarstek prawej ręki musi być luźny, w łokciu też ręka musi być rozluźniona.
Uderzenie z kolei z góry w struny wiolinowe wygląda w ten sposób. Jeszcze raz spróbuję. I szarpnięcie od dołu w struny wiolinowe. Słyszymy tutaj wyraźnie struny wiolinowe. Aktualnie przechodzimy do przykładów rytmicznych. Pierwszy przykład, tak jak widzimy, jest opisany w metrum dwie czwarte, co mówi nam o tym, że każdy takt będziemy wyliczać do dwóch. Jednostką taką miarową naszego wyliczania będzie ćwierćnuta, ponieważ na dole tej cyfry dwie czwarte znajduje się czwórka. I to oznacza, że będziemy w jednym takcie liczyli dwie ćwierćnuty. Przykład jest bardzo prosty. Na razie tutaj nie mamy oznaczeń, czy są to struny basowe, czy wiolinowe. Spróbujemy sobie w wolnym tempie liczyć na głos i uderzać te struny z góry. Jest to uderzenie z góry, tak jak widzimy, według strzałek. I liczę sobie każdy takt do dwóch. W tempie dość wolnym. Raz, dwa, raz, dwa. Staram się trzymać równe tempo. Dwa, raz, dwa. Czyli wyraźnie widać, że prawa ręka wędruje mi z góry do dołu, czyli od struny szóstej do struny pierwszej. Widać ten ruch. Jako że poznaliśmy kilka akordów, kilkanaście akordów, spróbuję teraz wykorzystać sobie prosty akord A-moll do tego pierwszego przykładu i jeszcze raz sobie wyliczę wolno. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Są to dosyć zdecydowane uderzenia, ale niezbyt mocne, płynne. Staramy się trzymać tempo jednakowe. Przechodzę do przykładu numer dwa. Tutaj już mamy oznaczone miejsca, w których uderzamy struny basowe, a w których wiolinowe. Jest to przykład bardzo prosty. Metrum jest identyczne, dwie czwarte. I widzimy, że pierwsza miara, czyli pierwsza ćwierćnuta, będzie to uderzenie w struny basowe, a druga w struny wiolinowe. I potem te wszystkie poszczególne takty się powtarzają. I znowu wyliczam sobie na głos. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Kontroluję oczywiście wzrokiem z góry, żeby dobrze w miarę trafić w te struny. Jeżeli nie uda mi się dokładnie trafić w te struny, to wcale nie jest taki straszny błąd, ponieważ dźwięki te należą do dźwięków harmonicznych danego, danego akordu, więc będzie to brzmiało i tak dobrze. Jeszcze raz powtórzę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Przechodzę do przykładu trzeciego. I tutaj w wyliczaniu dochodzą, jak widzimy, małe literki i. Czyli oprócz tych głównych miar w takcie, oprócz tych ćwierćnut, będę doliczał sobie literkę i między każdym, każdą cyfrą. To będzie oznaczało, że tak jakbym podzielił te takty jeszcze podwójnie i te, na, te główne wyliczenie będzie oznaczało tak jakbym liczył sobie ósemki, czyli każdą ćwierćnutę dzielił sobie jeszcze na dwa. I w określonych miejscach widzimy, że występują tutaj uderzenia z góry, ale też w pierwszym takcie na dwa i mamy też szarpnięcie od dołu w struny wiolinowe. Czyli odpowiednio będę musiał to wyliczyć, stosując tempo wolne. Jeszcze może dodam, że w czasie uderzania tych dźwięków, w czasie ruchu prawej ręki, Cyfry tak jakby jedynka i dwójka będą występowały na uderzenie z góry, a na powrót ręki będą, będę liczył literkę I, czyli wygląda to mniej więcej w taki sposób. Raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i. Teraz dołożę do tego odpowiednie wydobycie dźwięku poprzez uderzenia lub szarpnięcia od dołu. Uwaga, zaczynam. Raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i. Czyli tak miałem pierwsze uderzenie w struny basowe, następnie dwa uderzenia w struny wiolinowe z góry i z, od dołu i w drugim takcie uderzenie w struny basowe i na dwójkę uderzenie w struny wiolinowe. Wykonam jeszcze raz ten przykład rytmu, ale bez liczenia. Dochodzimy do wniosku, że poprzez wprowadzenie tych, tej drobnej, tej właściwie takiej krótkiej ósemki, rytm zaczyna się urozmaicać, czyli nie brzmi tak monotonnie. To jest bardzo ważna kwestia, bardzo ważna sprawa. Urozmaicenie rytmu. Przykład czwarty pokazuje nam bardzo podobny układ, tylko jest mała zmiana. Pierwszy takt jest prosty, prawda? Dwa dźwięki, dwa uderzenia występują na jedynkę i na dwójkę. Następnie w drugim takcie mamy uderzenie w struny basowe na raz, a na i szarpnięcie od dołu i na dwójkę uderzenie z góry w struny wiolinowe. Czyli wyglądałoby tak. Znowu liczę sobie raz i dwa i raz i dwa i. Czyli góra, powrót, góra, powrót, góra, powrót, góra, powrót. I do tego muszę teraz dodać opisane w ćwiczeniu dźwięki.
Będzie wyglądało to w ten sposób. Raz i dwa i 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 raz i dwa i. Próbuję wykonać to ćwiczenie bez liczenia na głos. Lekko przyspieszyłem tempo, tempo. W czasie wykonywania tych ćwiczeń widzimy, że prawa ręka jest bardzo elastyczna, rozluźniona, nie może być sztywno ustawiona, jako że w tym momencie ta ręka by bardzo szybko się męczyła. No, oczywiście wykorzystywałem tu akord A-moll, ale można ćwiczyć, zacząć ćwiczyć już właściwie na różnych poznanych akordach. Może być to C-dur, może być G-dur, może być D-dur i powinniśmy te akordy sobie przyswajać jak najbardziej, czyli dochodzimy do wniosku, że każdy z ćwiczących musi poświęcić sporo czasu na ćwiczenia w domu. Dziękuję bardzo.